Radio Głos. Uskrzydla duszę.
Szczęść Boże, nazywam się Danuta Pietrzak. Pielgrzymuję po raz 37 do Matki Bożej. Przyjęłam to zaproszenie z wielką radością. Hasło tegorocznej pielgrzymki brzmi: wierzymy w Kościół Chrystusowy. Pan Jezus jako pierwszy założył ten Kościół 12 uczniów. Od tego zaczął się Kościół i potem przybywało i do dzisiaj przybywa. Jesteśmy w Kościele Świętym i dziękujemy Panu Bogu za łaski, za dar bycia, za dar przebywania, za dar modlitwy, za dar życia, za wszystko, co Bóg nam ofiarował. Dziękujemy za to, że co roku o tej porze 2 sierpnia możemy wyruszyć, możemy dziękować, możemy cieszyć się sobą nawzajem, możemy dawać świadectwo, przede wszystkim świadectwo wiary, jaką otrzymaliśmy od naszych przodków. Dziękuję Panu Bogu za to, że kolejny raz mogę iść i dziękować za to, że jestem, że dane mi jeszcze jest być tu, przebywać i cieszyć się innymi. Nie wiem, co jeszcze powiedzieć, ale chciałabym, żeby ta pielgrzymka była pielgrzymką dziękczynną za moje życie, za moją wiarę, za to, że dane mi jest kolejny raz pójść do Matki. Dla mnie to trudny czas, ale myślę, że z wolą Bożą Pan Jezus powiedział, że kto Pana Jezusa trzyma za rękę, ten zawsze dojdzie do celu. I z taką ufnością chcę wyruszyć do Matki Bożej na Jasną Górę. Bóg zapłać.
Jesteśmy w Świeciu, skąd wyrusza ostatnia grupa naszej diecezji na pielgrzymkę na Jasną Górę. Odprowadzałem już kilka grup i mogę powiedzieć tak, że to pielgrzymowanie jest dowodem na to, że duch do narodu wraca. Będę pielgrzymował z każdą z grup po 2 dni, przez 10 dni na Jasną Górę. Ja już mam to doświadczenie z ubiegłych lat i ono pozwala nam odkryć piękno związane z pielgrzymowaniem, jeśli idzie o grupy diecezji pelplińskiej. Gdyby ktoś chciał doświadczyć właśnie dynamizmu, radości, to powinien udać się na pielgrzymkę z grupą kaszubską, zwaną kiedyś kościerską, albo z grupą tczewską. Klimat taki związany z duchowością, z pójściem w głąb, związany jest na pewno z grupą chojnicką albo też z grupą starogardzką. Nie mogę mówić bez sentymentu, jeśli idzie o grupę Świeci. Ja z nimi rozpoczynałem niespełna 30 lat temu przygodę z pielgrzymką. Dlaczego idziemy na pielgrzymkę?
Nie chcemy po prostu być sami z bagażem naszych problemów, naszych trosk. Gdy to niesiemy samotnie, one są po prostu nie do uniesienia. Natomiast tutaj widać, że dzielimy się tym wszystkim, co mamy w sercu. Na pielgrzymce wybrzmiewają modlitwy o uzdrowienie naszych najbliższych, o nawrócenie swoich dzieci, o ratowanie relacji małżeńskich. Są modlitwy o rozeznanie powołania. One szczególnie wybrzmiewają na codziennym na pielgrzymce, nabożeństwie do Matki Bożej Nieustającej Pomocy. A w tym roku to nabożeństwo będziemy z pewnością w sposób szczególnie głęboki przeżywali, bo mocą Stolicy Apostolskiej właśnie kilka dni przed wyjściem naszej pielgrzymki Matka Boża Nieustającej Pomocy stała się na nowo patronką diecezji pelplińskiej. Mówię na nowo, bo była patronką diecezji chełmińskiej, co zaowocowało przecież środowymi nabożeństwami. I dla mnie to jest taki ewidentny znak. Dojdziemy na Jasną Górę, ale nasze pielgrzymowanie nigdy się nie skończy. Będziemy nadal się uczyć Kościoła i odkrywać jego piękno, uczestnicząc w cotygodniowych nabożeństwach do Matki Bożej Nieustającej Pomocy w naszych parafiach.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Z tej strony ksiądz Michał Choszcz, przewodnik grupy świeckiej. Za chwilę wraz z grupą pielgrzymów ze Świecia i z okolic ruszamy dla nas w pierwszy etap tak naprawdę naszej drogi pielgrzymiej na Jasną Górę. Przed nami Chełmno i pierwsze wyzwania tak naprawdę, bo tak jak wspominają pielgrzymi, to wejście do Chełmna jest już jakimś przedsmakiem wejścia na Jasną Górę. Jest to stroma dosyć wzniesienie, ale już cieszymy się i już nie możemy się doczekać, żeby tylko ruszyć. Jeśli ktokolwiek jeszcze się zastanawia, ciągle można jeszcze ruszyć, ciągle można jeszcze się spakować, dołączyć na trasie. Bardzo serdecznie zapraszamy i prosimy o modlitwę.
Ja jestem siostra Hanna Pallotynka. Idę w tym roku właśnie 30 raz na pielgrzymce i dzisiaj kończę 60 lat. Dwa jubileusze w jednym. Wyruszam dzisiaj właśnie po raz, tak jak mówiłam, 30 z tą grupą świecką. Jestem bardzo szczęśliwa, że mogę iść. Słońce nam świeci, błogosławieństwo z góry. I po prostu chcemy wyznać, że wierzymy w Kościół Chrystusowy. Pragniemy właśnie wyznać naszą wiarę, że Bóg jest z nami i że Kościół zawsze będzie blisko nas, gdy będziemy z Nim kroczyli i Maryja nam będzie błogosławiła. I właśnie pragniemy zapewnić wszystkich o naszej modlitwie w drodze, w trudzie i właśnie w pielgrzymowaniu do Matki Bożej. Będziemy nieśli prośbę od Matki Bożej, prosząc o łaskę pokoju dla całego świata, a szczególnie dla naszego kraju, dla Ukrainy. A właśnie o pokój w sercach, żebyśmy prawdziwie świadczyli o miłości Chrystusowej w naszych rodzinach, gdziekolwiek jesteśmy. Będziemy właśnie prosić też o powołania za kapłańskie i zakonne.
Nazywam się Mateusz. W zasadzie to idę pierwszy raz na pielgrzymkę do Częstochowy. Idę jako osoba kierująca ruchem. Jakie wrażenia? No mam nadzieję, że zdrowie pozwoli i że wszystko pójdzie po myśli.
Do przodu. Proszę bardzo. Do przodu, do przodu przechodzimy.
Przechodzimy do przodu. Was, alleluja. Ruszamy. Żegnamy was, alleluja.
Radio Głos. Uskrzydla duszę.